Podcast ten powstaje dzięki patronom, w których gronie są Marzena Sawicka, Przemek Sławiński, Damian Ruciński, Szymon Kryczka, Grzegorz Ludwin oraz Adam Furmańczuk. Zapraszam. Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to kolejna odsłona podcastu BSS bez tajemnic. Dzisiaj wchodzimy z powrotem w świat podatków, albo może i nawet troszeczkę szerzej sobie tutaj pogrzebiemy w tematyce, jaką są różne rodzaje spółek w Polsce. Dzisiaj sobie weźmiemy jedną na tapet, a konkretnie będzie to polska spółka holdingowa. A skoro już wiecie, że zrobiłem takie zaczepienie o tematy finansowe i podatkowe, to możecie się tylko domyśleć, że gościem dzisiaj ponownie jest Piotr Chojnacki. Cześć Piotrze.
Cześć Wiktor, cześć wszystkim.
Powiedz mi, o co chodzi z tą polską spółką holdingową?
Tak, dzisiaj chciałbym porozmawiać o polskiej spółce holdingowej. Chciałbym powiedzieć w ogóle, co to jest, jak to działa i jakie korzyści daje.
No to jedziemy najpierw, co to takiego jest?
Dokładnie, co to jest polska spółka holdingowa? Polska spółka holdingowa to jest spółka z o.o., spółka akcyjna albo prosta spółka akcyjna, która posiada szereg cech. Przykładowo jedną z tych cech jest to, że ta polska spółka holdingowa musi być rezydentem polskim podatkowym, czyli takim podmiotem, który podlega na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej opodatkowaniu podatkiem dochodowym od całości swoich dochodów bez względu na miejsce ich osiągania. To jest pierwsza rzecz. Kolejnym takim przykładem jest to, że taka polska spółka holdingowa powinna posiadać bezpośredni udział oparty o tytuł własności przynajmniej 10% w spółkach zależnych albo w spółce zależnej. Kolejne kryterium to jest to, że taka polska spółka holdingowa musi prowadzić rzeczywistą działalność gospodarczą i wspólnik takiej polskiej spółki holdingowej nie może posiadać udziałów w krajach, w podmiotach z krajów stosujących szkodliwą konkurencję podatkową, niechętnych do współpracy podatkowej albo w takich, które nie posiadają międzynarodowej umowy z nami, chociażby takiej, która jest umową w sprawie unikania podwójnego opodatkowania albo umowie o wymianie informacji podatkowej. Kolejnym takim kryterium dosyć istotnym jest to, że taka spółka nie może tworzyć podatkowej grupy kapitałowej. I to, co jeszcze warto wziąć pod uwagę, to to, że taka spółka nie może korzystać z dwóch zwolnień.
Pierwszym zwolnieniem jest zwolnienie związane ze strefami, a drugim zwolnieniem jest zwolnienie, które dotyczy nowych inwestycji. No jak mamy taką spółkę, która posiada takie cechy, jak wymieniłem, to jest potencjał, że możemy uznać ją za polską spółkę holdingową, przy czym jeszcze musimy spojrzeć, czy temat nam się dopina z perspektywy tych spółek zależnych. Jak spojrzymy sobie na spółki zależne, to zasadniczo te spółki możemy podzielić na dwie grupy, bo mogą być to spółki krajowe, mogą być to spółki zagraniczne. No i jak łatwo się domyślić, takie spółki no powinny mieć w swoim kapitale te 10% tej spółki dominującej, tej spółki holdingowej. I takie spółki, jeśli chodzi o spółki krajowe, no to muszą być rezydentami podatkowymi w Polsce, a te zagraniczne no mogą być rezydentami w innym kraju i to mają być podmiotami, które podlegają rzeczywiście tam opodatkowaniu w tym innym kraju, przy czym nie mogą być to spółki z tych krajów takich, które stosują szkodliwą konkurencję podatkową, które no nie mają z nami umowy międzynarodowej albo niechętne są do współpracy w zakresie podatków. I te spółki zależne jeszcze nie mogą mieć pewnego rodzaju inwestycji, przykładowo w funduszach inwestycyjnych. Jak mamy coś takiego, to mamy potencjał do tego, żeby powiedzieć, że mamy strukturę, która pozwala nam skorzystać z pewnych korzyści, o których wspomniałem, a korzyści są dwie. Pierwsza korzyść jest taka, że jeśli te warunki są utrzymane przez okres dwuletni, poprzedzający dzień wypłaty, to możemy mieć dywidendę zwolnioną z podatku,
To ciekawe.
którą wypłaca spółka zależna tej spółce holdingowej. A drugą korzyścią jest to, że jeśli mamy warunki utrzymane, te o których mówiliśmy, przez 2 lata, to jak spółka holdingowa chce sprzedać te posiadane udziały w tej spółce zależnej i utrzyma te warunki przez 2 lata, licząc do dnia poprzedzającego dzień zawarcia transakcji tej sprzedaży, no to taka sprzedaż udziałów jest zwolniona z podatku. Bardzo fajna korzyść moim zdaniem. Przy czym tu jeszcze należy pamiętać, że na co najmniej 5 dni w przypadku sprzedaży tych udziałów trzeba poinformować Urząd Skarbowy o tym, że z takiego rozwiązania chce się skorzystać. I na przykład jak rozmawiam z klientami swoimi, to jak oni słyszą polska spółka holdingowa, to myślą sobie tak: kurczę, jak ja mam jakiś holding rejestrować i tak dalej, nawet nie wiem, jak się do tego zabrać, nie wiem, co to jest i to trochę odstrasza nazwą, moim zdaniem. Ale jak spojrzysz na to z perspektywy tego, o czym mówiliśmy, to tutaj nie ma żadnych jakichś cudów, które są związane z jakimiś rejestracjami. Trzeba tylko spełniać warunki, żeby taką spółką holdingową być przez odpowiedni okres czasu i to są warunki, które wynikają tylko z ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych i nie należy tutaj szukać jakichś skomplikowanych innych rzeczy w innych ustawach, moim zdaniem.
Tak sobie robiłem tutaj notatki, jak opowiadałeś o tym wszystkim i dopóki nie doszedłeś do korzyści, to ja mówię, kurczę, same ograniczenia, tak? Na ile tu rzeczy trzeba zwracać uwagę, gdzie tutaj benefity? No ale jak się słyszy, że po 2 lat prowadzenia bez zarzutu tego typu spółki jesteś w stanie sobie wypłacić dywidendę albo sprzedać udziały bez podatku, no to zaczyna to wyglądać bardzo interesująco.
Zgodzę się z Tobą i generalnie komu to może być potrzebne? Bo nie do każdego biznesu to ma zastosowanie, bo czasami okazuje się, że mamy inną ideologię, jeśli chodzi o prowadzenie biznesu, niż by to było spójne tutaj z tym, co my omawiamy, bo nie każdy biznes jest taki sam. Moim zdaniem to jest dobre dla tych, którzy posiadają chociażby kilka biznesów i są takimi przedsiębiorcami, którzy tworzą biznesy, aby później je sprzedać i nie chcą tworzyć wzajemnych powiązań pomiędzy tymi poszczególnymi biznesami, jakie mają, ale chcą mieć jakiś wehikuł, dzięki któremu alokują kapitał pomiędzy podmiotami. No bo jeśli masz taką spółkę holdingową, to możesz przy jej wykorzystaniu alokować kapitał, chociażby ten, który uzyskujesz z dywidendy, udzielając pożyczki innemu podmiotowi. Gdybyś tego nie miał, no to wtedy byś bezpośrednio pomiędzy tymi podmiotami, powiedzmy, pożyczkę sobie udzielał, ale nie zawsze to jest w twoim interesie, zwłaszcza jak planujesz spieniężyć swój biznes w jakimś okresie czasu. No ale są też inne biznesy, do których na przykład estoński CIT bardziej pasuje niż tutaj ta spółka holdingowa, o której mówimy. Ja widzę i chciałem podać taki przykład wykorzystania. Oczywiście nie wyczerpuję listy, bo możliwości jest mnóstwo, no ale to jest taki przykład, który ja właśnie tutaj podczas tej rozmowy chciałem zasygnalizować, że może być interesujący dla tej grupy osób.
No tak, ale ma to sens tak naprawdę. Jeżeli można mieć wiele biznesów z przeznaczeniem takim, że one prędzej czy później będą sprzedane, no to tutaj tylko korzyści można rzeczywiście widzieć w tego typu rozwiązaniu. Natomiast powiedz mi, na co zwracać szczególną uwagę w podchodzeniu do takiego tematu jak polska spółka holdingowa?
Jak przechodziliśmy sobie przez kryteria polskiej spółki holdingowej, to jedno jest tak wyjątkowo szare to kryterium I to jest kryterium, które jest związane z rzeczywistą działalnością gospodarczą. Bo jak robisz taką polską spółkę holdingową, to nie może to być papierowa wydmuszka, bo wtedy to będzie zakwestionowane. To musi być podmiot, który prowadzi rzeczywistą działalność gospodarczą, to jest jeden z warunków. I uważam, że on może być podważany przez organy podatkowe, kiedy będą sprawdzać twoją konstrukcję, którą u siebie zastosowałeś, no bo nikt nie da ci zwolnienia za darmo u nas w kraju, to nie ma co się łudzić, że tak jest. I trzeba się przed tym zabezpieczyć awansem i trzeba temat przemyśleć, zanim się podejmie kroki i sprawdzić, czy on w ogóle w naszym przypadku będzie miał zastosowanie, czy też nie warto odpuścić, albo nie warto zmienić to, co my pierwotnie zakładaliśmy, że będzie najwłaściwsze. I generalnie można spróbować oddać, jakie cechy taka rzeczywista działalność gospodarcza powinna mieć. Ja spróbuję się przybliżyć tutaj Tobie i słuchaczom, jak do tego tematu podejść. Generalnie na temat rzeczywistej działalności gospodarczej możemy spojrzeć z perspektywy tego, czy spółka posiada lokal, wykwalifikowany personel bądź i wyposażenie i czy ten lokal, wykwalifikowany personel jest współmierny i czy on rzeczywiście jest adekwatny do tej działalności, którą spółka prowadzi. Oczywiście to będzie wyglądało różnie w zależności od tego, jaka jest firma, jaki jest biznes i tak dalej, od specyfiki i kontekstu. To nie da się zastosować jednego szablonu do wszystkiego i liczyć na to, że każdy to kupi. Kolejną taką cechą, o której warto powiedzieć, to jest to, że taki podmiot nie może funkcjonować w oderwaniu od przyczyn ekonomicznych. Czyli musisz mieć uzasadnienie ekonomiczne, dlaczego ten podmiot jest i dlaczego działa w taki sposób, a nie inny. Zawierane porozumienia przez ten podmiot muszą być zgodne z rzeczywistością, czyli nie ma czegoś takiego, że zawieramy z kimś porozumienie albo umowę, a tak naprawdę robimy coś innego, to nas dyskwalifikuje. Te porozumienia, które zawieramy, muszą mieć uzasadnienie gospodarcze i nie mogą one być sprzeczne z interesem tego podmiotu. To, na co warto jeszcze zwrócić uwagę, to taki podmiot musi mieć pewien poziom samodzielności.
I na ten poziom samodzielności patrzymy przez pryzmat zasobów, jakie on posiada i czy osoby, które wykonują funkcje zarządcze, to rzeczywiście mają wpływ na to, jak działania tego podmiotu są kształtowane. I to jest coś, co bym zalecał każdemu, rekomendowałbym zabezpieczenie albo wnioskiem o wydanie interpretacji indywidualnej, chociaż w dzisiejszych czasach o interpretację indywidualną wcale nie jest łatwo, bo organy podatkowe często robią tak, żeby tej interpretacji indywidualnej nie wydać. Ale gdyby się okazało, że no nie mogę dostać tej interpretacji indywidualnej, to i tak bym szykował tak zwany defense file, gdzie szukałbym argumentów wszelkich możliwych i zbierał w jednym miejscu za tym, że jak przyjdzie co do czego i będę musiał się obronić, to mam argumenty i nie zastanawiam się za 5 dwunasta, tylko mam już zebrane argumenty, dlaczego ten podmiot prowadzi rzeczywistą działalność gospodarczą, pomimo tego, że nie mam żadnej ochrony, która wynika z interpretacji indywidualnej, bo jej po prostu nie dostałem. Tak czasami się zdarza. Ale też trzeba umieć się obronić. Defense file jest dobrym rozwiązaniem.
Ja myślę, że o tym defense file'u to sobie zrobimy oddzielny odcinek, bo to brzmi bardzo interesująco, żeby sobie rozwinąć ten temat, ale powiem Ci, że tak jak opowiadałeś o tej rzeczywistej działalności gospodarczej, bo to ja sobie już zrobiłem pierwszą notatkę na początku naszej rozmowy, kiedy to po raz pierwszy się pojawiło i potem jak rozwinąłeś ten temat, to tak zacząłem się cały czas zastanawiać, jaki jest sens budowania spółek bądź działalności gospodarczej, gdzie nie ma się celu prowadzenia rzeczywistej działalności gospodarczej, ale rozumiem, że pewnie są pewne podmioty, które takie cele sobie po prostu dają.
To znaczy, gdzieniegdzie można się spotkać z takim podejściem, że nie wiem z uwagi na co dokładnie, ale są tacy, którzy idą w tym kierunku, żeby tworzyć fikcję pewną i tworzyć podmioty jedynie papierowe i wierzą, że przy wykorzystaniu tych podmiotów papierowych są w stanie uzyskiwać korzyści podatkowe. To jest epoka już nie dzisiejsza, to się sprawdzało bardzo dawno temu, tylko że no, w dzisiejszych czasach już mamy takie mechanizmy wbudowane w przepisy podatkowe, że korzyści, jakie ktoś mając taki podmiot papierowy uzyskuje, to są korzyści krótkoterminowe, a długoterminowe to są ogromne problemy. I można się z tym spotkać i trzeba uważać, bo nawet jeśli byśmy przeszli przez jakiś tam rynek doradczy, to na pewno napotkamy na podmioty, które chętnie proponują utworzenie spółek gdzieś tam, które nie mają żadnego uzasadnienia ani mięsa przy kości, że tak to nazwę, a obiecują w zamian niepłacenie podatków i krainę mlekiem i miodem płynącą i zawsze należy się dwa razy zastanowić, zanim się wejdzie w coś takiego, bo mówię, krótkoterminowe korzyści, ale długoterminowe to płacz, łzy i zgrzytanie zębów jest.
Co do zasady brzmi to jak jakieś nieetyczne podejścia. W zasadzie jedyną sytuacją, która przychodzi mi do głowy, gdzie można założyć spółkę, która nic nie robi, to jest wtedy, kiedy na przykład kancelarie prawne zakładają spółki, które czekają tylko po to, żeby je potem sprzedać i na ich podstawie postawić już faktycznie działający podmiot. Tyle tylko, że wtedy ta zarejestrowana spółka nic nie robiąca, ona faktycznie nic nie robi, więc tutaj nie wchodzi w żadne interakcje i zobowiązania, czy to finansowe, czy podatkowe, czy tam jakiekolwiek inne. No ale cóż, jak widać, takie rzeczy na rynku też się zdarzają.
No należy uważać na pewno i być czujnym.
To będziemy czujni w takim razie i będziemy przyglądać się dalej, co tutaj w tej całej sferze finansowej, podatkowej i związanej z działalnością różnego typu spółek dzieje się na rynku, o czym pewnie będziemy sobie porozmawiali już przy naszym kolejnym spotkaniu. A za dzisiaj Ci serdecznie dziękuję.
Dziękuję również, do następnego razu, cześć.